Caritas, same słowo miłość, zawsze próbowano zdefiniować, czym jest ta miłość. I kiedyś słyszałem dobrą definicję, którą całkiem niedawno zrozumiałem. Miłość jest bezinteresownym darem od siebie. Najpierw piękne słowa. I zrozumiałem ich dopiero wtedy, kiedy spotkałem się z dziećmi najbardziej potrzebującymi. Prowadząc na Ukrainie rodzinne domy dziecka, zobaczyłem, czym jest prawdziwa miłość, a w tym i Caritas. To jest dar od siebie. Każdy z nas najbardziej komu może dać, komu chce dać, komu chce się poświęcić, to jest przede wszystkim dziecko. I nic w zamian człowiek za to nie oczekuje. Poświęca się, daje się, nic za to nie oczekując. Czy będą owoce, czy nie będą, my się poświęcamy i dajemy. dajemy. To jest właśnie dla mnie praca w Caritasie, która się przekłada nie tylko na dzieci, chociaż w tym przypadku czy w tym czasie przede wszystkim, ale na wszystkich innych ludzi potrzebujących. Najbardziej praca w Caritasie, Caritas to jest bezinteresowny dar od siebie. Ksiądz Wiesław Dorosz, Caritas Spes Archidiecezji Lwowskiej.